Paweł Krzemiński, witam w Rozmowach naPrawdę. Dzisiaj zapraszam na kolejne spotkanie ze znanym już Państwu Marcinem Bąkiem, dziennikarzem, historykiem i publicystą. Witaj, dzień dobry.
Witam Cię, Pawle, witam Państwa.
Skończyliśmy naszą rozmowę o historii Kościoła na rewolucji francuskiej i to był czas no, traumy. Traumy, bo przecież Kościół był bardzo poważnie prześladowany w tamtych czasach. Jak później się potoczyły dzieje?
Jak się toczą dzieje? Tak należałoby zadać pytanie, bo w gruncie rzeczy, no o czym zresztą rozmawialiśmy w, na naszym ostatnim spotkaniu, efekty rewolucji francuskiej, efekty negatywne, zaznaczmy to od razu, trwają. Trwają cały czas i proces pewnego gnicia naszej cywilizacji łacińskiej nabrał wtedy tempa. I cały wiek dziewiętnasty, cały wiek dwudziesty to są, to jest pokłosie rewolucji francuskiej. Do momentu ścięcia króla Ludwika, do momentu zamienienia wielu kościołów francuskich na najpierw świątynię rozumu, a potem w ogóle na koszary dla wojska, bo i takie były sytuacje, czy też więzienia dla wrogów politycznych. W Europie funkcjonowała idea sojuszu tronu z ołtarzem, czyli władza świecka, władza monarchy. Warto zaznaczyć także republika, czyli, czyli władza inna niż władza królewska, była raczej marginesem, raczej wyjątkiem. To była co Wenecja, kantony szwajcarskie. Poza tym wszędzie była ta czy inna forma monarchii. I ta władza królewska była silnie sprzężona z władzą religijną, niekoniecznie zresztą katolicką, tak, bo królowie w, czy książęta w krajach protestanckich byli jednocześnie głowami swoich kościołów na, na terenie własnego obszaru. Czy to było dobrze, czy źle? No, można by długo dyskutować, natomiast to w jakiejś tam mierze, w dużej mierze konstytuowało wygląd Europy i ta Europa była w jakiś sposób stabilna.
No niemniej Napoleon, no trudno chyba, żeby go uważać za głowę Kościoła.
Tak, Napoleon przywrócił pewne relacje, które zostały brutalnie przez francuską wielką tak zwaną rewolucję zerwane z Kościołem, ale już nie cofnął tego, mówiąc językiem Karola Marksa czy, czy innych filozofów deterministycznych, już nie cofnął tego koła historii. Tak? On podpisał, tak, podpisał konkordat, I, ale w, w jakimś obszarze już ten rozdział między władzą tronu i ołtarza zaczął postępować coraz bardziej.
Laicité.
Potem oczywiście były próby restauracji tego, Burboni dochodzą do władzy, ale wiek dziewiętnasty to jest wiek postępującej sekularyzacji. Z jednej strony w krajach tradycyjnie katolickich, to się wiąże z ruchami narodowościowymi, czy, czy w ogóle na, nacjonalistycznymi. My mamy takie pojęcie trochę ahistoryczne, tak? Polacy, Niemcy, Włosi. Że naród, naród polski istniał tam pięćset lat temu, czy tysiąc lat temu, podobnie naród niemiecki. To, to jest trochę anachronizm. Narody w takim rozumieniu naszym, pewna homogeniczna struktura, to jest coś, co istnieje stosunkowo krótko. Właśnie ta koncepcja zaczęła się rodzić w dziewiętnastym wieku i gwałtownie rozwijać i ona szła no, w dużej mierze na przekór Kościołowi. Kościół miał pewną wizję uniwersalistyczną yy, świata, Europy. Jest w końcu organizacją ponadnarodową i ponadpaństwową. Natomiast nacjonalizmy, oczywiście z różnym naciskiem w różnych krajach, ale bardzo często budowały wspólnotę w oparciu o jakieś wartości, no, często sprzeczne z tym, co mówił Kościół. Całe zjednoczenie Włoch, które się odbyło w dużej mierze pod, czy, czy z jakiejś inspiracji ruchów węglarskich, ruchów wolnomularskich, bardzo silnie wrogich Kościołowi, no, doprowadziło w końcu do likwidacji państwa kościelnego. No, nawiasem mówiąc, nie ma czego żałować, bo jedno z najgorzej zarządzanych państw w Europie. Natomiast samo zjednoczenie Włoch odbyło się na warunkach silnie antychrześcijańskich, antyreligijnych. Podobnie taki nowoczesny, nowożytny nacjonalizm francuski, to już są czasy Trzeciej Republiki po upadku Napoleona trzeciego, czyli po wojnie francusko-pruskiej, druga połowa wieku dziewiętnastego. Z naszym nacjonalizmem jest troszeczkę inaczej.
A to tutaj mała dygresja, czy to wtedy zaczęło się pojawiać hasło Bóg, honor, ojczyzna?
W Polsce mniej więcej tak, mniej więcej tak, to znaczy ja tutaj w to miejsce wstawiłbym inne hasło, Polak katolik, bardzo charakterystyczne, ale o tym za chwilę, bo jeszcze powiemy sobie moment o sytuacji, która w ogóle jest w Europie wtedy. Mamy pierwsze wydanie dzieła Karola Darwina o pochodzeniu gatunków. Nauka nowożytna zaczyna wciąż coś nowego odkrywać. Krótko mówiąc, Boga nie ma, tak? Bo przecież Karol Darwin Ludwik Pasteur, nawiasem mówiąc, wierzący człowiek, <laughs> no ale co z tego, kiedy odkrył, jak powstaje wścieklizna, w związku z tym Boga nie ma. Tak? Tutaj dokonuje no, pewnego uproszczenia tego schematu myślowego, ale on tak działał i on tak działa do dzisiaj. Także
Czyli racjonalizm? Można by wtedy się zaczął rodzić?
racjonalizm plus różne ideologie, bo to nie była jedna spójna ideologia, ale wiele ideologii, które mówią tak. Kościół przez setki lat trzymał ludzi w ciemnocie i w niewoli i nie pozwalał się rozwijać. Oto właśnie wreszcie udało się ten kaganiec zerwać. Trzeba dorżnąć czarną bestię i ludzkość wkroczy nareszcie w świetlaną epokę, która nie będzie mieć końca.
Co można powiedzieć było podłożem do powstania totalitaryzmów późniejszych?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie. Przecież Karol Marx był niczym innym jak dziewiętnastowiecznym pozytywistycznym filozofem, który wyszedł ze szkoły heglowskiej, niemieckiej, która widziała historię jako pewien zdeterminowany, jednostronny, jednokierunkowy rozwój. Coś musi tam nastąpić. Tam nie było miejsca dla Boga chrześcijańskiego. I, i rzeczywiście ta myśl pozytywistyczna, zaznaczmy, myśl pozytywistyczna zapłodniła później wiele okrutnych ideologii, które w następnym stuleciu, w wieku dwudziestym, czyli wieku demokracji komór gazowych, no, dała krwawe kwiaty, krwawe owoce wydała. Tak by to można powiedzieć. Wróćmy teraz do polskiego nacjonalizmu, bo on jest na tym tle bardzo ciekawy, bo też często popełnia się błąd, wrzucając nacjonalizmy wszystkie do jednego worka. A to jest nieprawda, bo nacjonalizm francuski czy brytyjski jest no, czymś zupełnie innym niż nacjonalizm polski, tak? czy, czy nacjonalizm ukraiński. To są zupełnie inne pojęcia. Nasz nacjonalizm rodził się również z myśli pozytywistycznej dziewiętnastowiecznej. Pierwsi myśliciele, przede wszystkim Roman Dmowski, ale także Balicki i paru innych panów, którzy zaczynali wokół myśli narodowej polskiej tworzyć i pisać, początkowo byli właśnie takimi myślicielami pozytywistycznymi, wszyscy bez wyjątku ateiści. I pierwsze pisma, jeżeli sięgniemy, przekopiemy się do pierwszych pism Dmowskiego, one są bardzo zbliżone do niektórych haseł wysuwanych przez polityków współczesnych, którzy mówią dość oglądania się wstecz, trzeba poodcinać te kotwice, które nas trzymały w miejscu, trzeba nowoczesne państwo stworzyć i nowoczesny naród.
To taka jego retoryka podczas Kongresu Wersalskiego przecież.
Tak.
On był tam enfant terrible.
I Natomiast ja mam na myśli jeszcze wcześniejsze. Kongres Wersalski to już jest po pierwszej wojnie światowej, późna sprawa. Ja wracam do końca dziewiętnastego wieku. Roman Dmowski początkowo również miał bardzo niechętny stosunek do katolicyzmu. Porównywał na przykład rozwój krajów katolickich, to zresztą taka teza Webera często się pojawiająca, że tam, gdzie katolicyzm jest, brud, smród, bieda i zacofanie, a tam, gdzie jest protestantyzm, proszę, tu fabryki, tu myśliciele, tak, tak, wspaniale się wszystko rozwija, co jak dokładnie się przyjrzymy, no nie do końca tak jest, bo trzeba to zawsze sprawdzić, zbadać z korelacją wielu innych czynników.
Kult pracy.
No, na przykład jakoś Bawaria katolicka doskonale sobie radzi w porównaniu z postprotestanckimi nie wiem, krajami północnymi niemieckimi, do tego stopnia, że chcą się w tej chwili odłączyć od Federacji Niemieckiej. Prawda, to katolicki land jest. No więc to nie do końca tak jest, jak sobie Max Weber pisał, ale wróćmy do, do naszego ruchu narodowego i jego koneksji związków z Kościołem, bo to jest ciekawa rzecz. Dmowski początkowo również był niechętny katolicyzmowi, ale kiedy zaczął no, tworzyć myśl narodową, nowoczesną myśl narodową polską, no, nagle zauważył, że właściwie nie bardzo jest na czym oprzeć tą, ten nacjonalizm. Język jest zbyt słabym spoiwem, nie wystarczy. No i wtedy tak naprawdę zrodziła się i bardzo silnie później przez narodową demokrację była podnoszona ta koncepcja Polak-katolik, że to jest ten czynnik, który w jakiś sposób nadaje ton polskiemu narodowi.
Integruje go.
Integruje. Oczywiście nigdy nie było tak, w żadnym z pism Romana Dmowskiego czy innych teoretyków narodowej demokracji nie znajdziemy stwierdzenia, że na przykład ateiści są wyłączeni z narodu polskiego, czy y, przedstawiciele innych religii. Nieprawda, nic takiego nie ma. Po prostu y, narodowa demokracja, Roman Dmowski i wielu innych teoretyków tego ruchu twierdzili wprost, że katolicyzm wywarł największy wpływ na ukształtowanie się narodu polskiego i to jest teza, z którą no raczej trudno się nie zgodzić. Taka jest po prostu rzeczywistość. I tu jest sprawa bardzo ciekawa. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku miałem kiedyś dostęp do takich bardzo ciekawych badań wykonywanych na uniwersytetach, w ogóle szkołach wyższych w Polsce, głównie w Warszawie. Jak myślisz, Pawle, jak wyglądał stosunek ateistów do wierzących w procentach? Jak ci się wydaje?
No ciekawe.
Wierzących w jakiegokolwiek Boga. Mówię tu nie katolików, ale w ogóle wszystkich ludzi wierzących, że coś tam jest. Hmm?
Hmm, po...
Możesz się pomylić o dwa procent.
<laughs> No to w takim razie siedemdziesiąt do trzydziestu wierzących.
Na korzyść? Znaczy siedemdziesiąt było tych wierzących.
Mhm.
Hmm. No nie wiem skąd taki optymizm. Było ludzi wierzących w cokolwiek, w cokolwiek zaznaczam, czyli jakichś deistów, bliżej niesprecyzowane wyobrażenia, było między osiem a dziesięć procent.
Coś takiego.
Tak. To jest przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Po prostu dla człowieka po maturze do dobrego tonu należało, prawda, nie wierzyć w Boga. W Boga wierzą stare babcie, gospodynie domowe, no, czyli bardzo podobna matryca kulturowa jak w tej chwili. Kto wierzy w Boga? No mohery, tak, moherowe babcie. Tylko tacy ludzie chodzą do kościoła. Człowiek inteligentny, wykształcony odrzuca te zabobony.
Młodzi wykształceni z wielkich ośrodków.
Młodzi wykształceni z wielkich ośrodków, dokładnie. No i co się okazało? Że Roman Dmowski spojrzał na to wszystko, sam będąc ateistą, nagle zorientował się, że ci, którzy powinni być elitą narodu, od tego narodu się odrywają. Nie zapominajmy, to są cały czas jeszcze zabory. Oni się od tego narodu od, odrywają, zdobywają wykształcenie, odwracają się od tych ciemnych mas, odwracają się od ciemnych zabobonów i bardzo często wyjeżdżają do Petersburga, do Berlina, do Wiednia, bo tam jest dla nich praca, tam jest szansa na y, zrobienie kariery. No i y, pomyślał tak, tak nie może być, musimy ten trend odwrócić. I w dużej mierze dzięki ateiście Romanowi Dmowskiemu ten trend został może nie odwrócony, ale zmieniony, bo nagle okazało się, że narodowa demokracja zaczęła bardzo silny nacisk kłaść na yy, duszpasterstwo akademickie, na to, żeby jednak ożywić tą wiarę także wśród elit narodowych. To był jeden prąd. Drugi to są Dominikanie, tutaj ojciec Woroniecki, człowiek, który ponownie przywrócił tak naprawdę Arystotelesa i świętego Tomasza z Akwinu. Znów wybitna postać, której zawdzięcza polska inteligencja otrzepanie z kurzu, przywrócenie właśnie ty, pism tych dwóch wielkich filozofów z przeszłości, czyli Arystotelesa i świętego Tomasza, gdzie nagle okazało się, że profesor astronomii, czy matematyki, czy profesor medycyny może być również wierzącym człowiekiem, że to absolutnie nie, nie wyklucza się.
No, wybitna postać.
I faktycznie, no, jeszcze raz podkreślam, paradoks, Roman Dmowski, który prawdopodobnie dopiero na łożu śmierci się nawrócił, przyjął sakramenty.
No, są takie, chodzą takie słuchy, tak.
Tak. Roman Dmowski, ateista, w dużej mierze przyczynił się do, no, mo, może nie powiem ponownej chrystianizacji inteligencji polskiej, ale odwrócenia tego zgubnego trendu, który w końcu dziewiętnastego wieku był już bardzo silny.
No to ciekawa historia. A jak w takim razie, można powiedzieć, wygląda na jego tle wkład tych polityków czy tych środowisk, które ewidentnie czuły się związane z Kościołem, czy były równie skuteczne, efektywne w działaniu?
Były słabe. Były słabe i to z kilku powodów. Po pierwsze, tak jak Roman Dmowski zauważył, że katolicyzm jest czymś, co Polaków integruje, dokładnie to samo zauważyli nasi zaborcy. No więc nie byli zainteresowani tym, żeby ten katolicyzm kwitł, żeby ludzie związani ze środowiskiem katolickim stawali się elitą narodu, i to elitą pod każdym względem. Byli zainteresowani w dużej mierze tym, żeby ten polski katolicyzm pozostał taki właśnie zaściankowy, taki wiejski, ale mam tu na myśli te negatywne cechy, które nam się z tą wiejskością kojarzą. Nie, nie, nie skarbnicę pewnej pobożności autentycznej, ludowej, tylko raczej takie, tak, takie wypaczenia. Przede wszystkim dotyczy to elity no, kleru katolickiego, która szczególnie w kongresówce była na bardzo niskim poziomie w końcu dziewiętnastego wieku. Polski współczesny antyklerykalizm to, to jest nic w porównaniu z tym, co tam się wtedy działo w dziewiętnastym wieku. No i te elity nie były zbyt mocne, bo rzeczywiście no, zaborcy nie byli tu zainteresowani. No, w przypadku Poznańskiego to wręcz walka z katolicyzmem była jednym z elementów Kulturkampfu, czyli oficjalnej ideologii Cesarstwa Pruskiego, bo trzeba zaznaczyć, mówimy Niemcy, Niemcy, to było Królestwo Pruskie.
No tak, no ale tam przynajmniej doszło do jedynych polskich zwycięskich powstań.
Tak, to, to, to jest paradoks. Być może w starciu z tak groźnym przeciwnikiem jak, jak Prusacy, Wielkopolanie potrafili się skupić i to właśnie w dużej mierze wokół Kościoła. No ale tu był jakiś jasny, charakterystyczny sygnał, tam zresztą narodowa demokracja zawsze miała bardzo silne poparcie. I ten katolicyzm był czynnikiem spajającym i mobilizującym właśnie do czego? Do walki ekonomicznej. Bo dopiero, tak, tak mówili ludzie z narodowej demokracji, dopiero wtedy, kiedy mamy odpowiednią siłę ekonomiczną, militarną, wtedy należy się brać za powstania, bo też mamy taki schemat troszeczkę nieprawdziwy, że prawda, Piłsudczycy i cała tradycja romantyczna, powstańcza, to jak tylko się dawało, łapali kosy, kuli na sztorc i starali się rzucać na, na jakieś przegrane z góry powstania, a narodowa demokracja cicho, cicho, udawajmy, że nas nie ma. Nieprawda. Narodowa demokracja też mówiła, że należy dokonać zbrojnego czynu, ale wtedy, kiedy są do tego odpowiednie warunki. Takie warunki Nadarzyły się w osiemnastym roku w Wielkopolsce. Właśnie wspaniałe, udane powstanie. I nikt o tym nie mówi, no bo udane. Zginęło tylko kilkuset ludzi, udało się wszystkie cele osiągnąć. Cóż to za powstanie, no nie ma o czym mówić.
No faktem jest, że iskrą, która rzuciła pożogę na tę beczkę prochu, było przemówienie przecież Ignacego Paderewskiego, więc
Ignacego Paderewskiego, tak, tak. No właśnie człowieka związanego mocno z tą prawą stroną sceny politycznej. Tak, i tutaj mamy już pierwszą wojnę światową. Po pierwszej wojnie światowej Polska się rodzi niczym ten Feniks z popiołów. No i warto by się przyjrzeć właśnie temu, co mamy w wieku dwudziestym.
a to następnym razem, ale przy okazji zerkniemy, co się działo w tym czasie w Watykanie, bo jak sam mówiłeś, państwo kościelne uległo rozpadowi, więc zobaczymy, jak wyglądały też relacje i Polski, i Watykanu w ciągu ostatnich dwustu lat. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.
W rozmowach naprawdę gościem Państwa i moim był Marcin Bąk, dziennikarz, publicysta i historyk. Zapraszam na kolejne spotkanie. Paweł Krzemiński, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.